Najlepszy sposób na zarobek online, nawet dla osób turboleniwych. Jest to generalnie sposób, z którego korzystam już od jakiegoś dłuższego, bym powiedział, czasu, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że pomaga nam w tym wszystkim AI, czyli sztuczna inteligencja, która tak naprawdę, można powiedzieć, robi jakieś 80-90% roboty za nas, przez co właśnie każdy jest w stanie to wykorzystywać. Bo jedyne tak naprawdę, czego potrzebujemy, to znaleźć chwilę czasu w ciągu dnia, odpalić nasz sprzęt, czyli nasz komputer, laptop i zobaczcie teraz. Przy wykorzystaniu naszej właśnie oto sztucznej inteligencji, naszego wskaźnika, skanera, czekamy tak naprawdę na nasze potwierdzenie, nasz sygnał, czyli strzałeczka do góry na wzrosty. Jak widzicie, pojawiła się strzałeczka i od tego momentu piękny ruch poszedł w górę. Na górze mamy czerwoną gwiazdkę, co może oznaczać potencjalne spadki, potencjalną właśnie zawrotkę ceny i jak widzimy, tak samo cena zawróciła.
Ja wiem, że dla osób nowych może się to wydawać skomplikowane, bo tu są wykresy i tak dalej, ale słuchajcie, w momencie, kiedy są wszystkie materiały od podstaw, w jaki sposób właśnie korzystać z tego, w jaki sposób tego używać, żeby móc na tym zarobić, to wszystko naprawdę staje się o wiele prostsze. Oczywiście mamy tutaj szereg różnych potwierdzeń, na które musimy czekać, zanim zawrzemy pozycję, ale właśnie takim głównym można powiedzieć, że jest ta ostateczna strzałeczka. Jeżeli ją zobaczymy, możemy wchodzić w pozycję wzrostową lub też w pozycję spadkową. Wszystko mamy fajnie wyrysowane, kiedy mamy wejść z pozycji, kiedy potencjalnie możemy z tej pozycji tak samo wyjść, także prościej się naprawdę nie da. Skaner tak naprawdę działa 24 godziny, 5 dni w tygodniu i 7 dni w tygodniu, jeżeli chodzi o krypto, także można w każdym dowolnym momencie z niego korzystać, a jeżeli Ty również chciałbyś mieć do niego dostęp, to odezwij się do mnie tutaj albo napisz w komentarzu info, a podeślę Ci więcej informacji, gdzie można uzyskać do niego dostęp.